Siemano, droga pani mamo, to dla ciebie dzieciak, ale przede wszystkim dla ciebie, drogi panie tato, ojcze. Usłyszałeś pewnie, że jest afera, nie? Że dzieciak ci rozrabia, matka sobie radzi z nim słabo, bo on chodzi na dwór, pyskuje, na nocki lata, nie trenuje, ona go musi wozić, nie radzi sobie, bo gdzie ty jesteś? Hm? Co ty sobie myślisz, tato, że ojcem jest się tylko na chwilę, czy całe życie? Ja rozumiem, że jest w życiu ciężko, tak? Sam doświadczyłem tego po sobie i teraz cię w jakiś sposób rozumiem, ale to nie usprawiedliwia ciebie, drogi ojcze, żeby cię przy życiu dziecka nie było, bo jesteś ojcem całe życie i nieważne, że jesteś na początku, jak jest dobrze, fajnie, albo jak dzieciak jest mały, bo w kluczowych momentach, kiedy on ciebie potrzebuje najbardziej, ciebie nie ma, bo ty się szlajasz gdzieś tam, kurczę, robisz manianę, tak, nie wiem, zakładasz rodziny, obojętnie, ale swoje dzieci masz w dupie, tak? Ja rozumiem, tak jak już mówiłem, że może być ciężko, że przechodzisz tak samo trudne chwile, ale zrozum, że ten dzieciak, twój syn, córka ma w życiu tak samo ciężko, więc bądź silny, pracuj nad sobą, bo nie wiesz, kiedy on do ciebie zadzwoni i twojej pomocy będzie potrzebował. Nie pij, nie chlej, nie ćpaj, kurwa, pracuj nad sobą i bądź w gotowości, bo ojcem jest się całe życie. Pozdrawiam dzieciaku, ciebie droga samotna pani mamo i ciebie ojcze. Weź się w garść, do roboty, kompot pij, trening zrób i bądź kurwa przykładem dla swojego dziecka. Siemano, hejka.